No i dzień dobry, dzień dobry, moje drogie, mamy październik. Nawet nie wiem, słuchajcie, kiedy to zleciało. Jestem po prostu totalnie oczarowana tym faktem, że wrzesień, cały wrzesień był po prostu tak fantastyczny. Jeszcze dawno nie było chyba tak pięknego września. E, właśnie zrobiłam, e, robiłam live'a na moim Instagramie z klejeniem właśnie nowego modelu rzęsek od LASH Mi. A dokładnie, proszę bardzo, takie czekoladowe rzęski. E, tutaj toaletka wygląda jak po bojowisku, ale to nic. E, plan jest, słuchajcie, taki, muszę kupić białą farbę. Będziemy malować tutaj, odświeżać ściany. Mam nadzieję, że jeszcze będzie na tyle pięknie, ładnie, że to słońce będzie bardzo długo świeciło i szybko te ściany wyschną, ale latem było za dużo innych rzeczy, innych obowiązków, więc trzeba odmalować. Ja tymczasem idę, zabieram się za obowiązki domowe, pranie, sprzątanie. Jeszcze dzisiaj chciałabym zapakować wszystkie paczuszki, żeby Wam wysłać, w sensie tym dziewczynom, które zrobiły zamówienia na wczorajszej transmisji. Patrzcie, jak te rzęski pięknie wyglądają. One są takie bardzo naturalne i wbrew pozorom, słuchajcie, to nie jest czarne. One są takie mocno czekoladowe. Dobra, ja się zabrałam za zrobienie nam makaronu, w sumie mi i Antosi, bo mojemu kochanemu mężowi zrobiłam kurczaka z ryżem, taką potrawkę. Tutaj sobie na patelni podsmażam delikatnie cebulkę i troszeczkę pieczarek. Tutaj mi się gotuje, gotuje troszkę też brokuła. Ja to będę robiła właśnie w takim sosie z mascarpone, taki bardziej warzywny ten makaron, makaron tagliatelle z parmezanem później na koniec, także mam ochotę dzisiaj na taki przepyszny makaron, także proszę bardzo, działamy. Zobaczcie, dziewczyny, jak pięknie świeci słońce. Ale mam tak uwalone okna, słuchajcie dziewczyny, że to jest aż wstyd. Nie patrzymy na to, bo ja chciałam Wam pokazać e, przesyłkę. Chciałam Wam pokazać moje zamówienie z e-Zebra, to co Wam mówiłam, a mianowicie przede wszystkim gąbe-, gąbeczka. Chwilka, chwilka, gotuje mi się makaron, pilnuję i kontroluję czas. Ach, jestem tak głodna, mam taką ochotę na ten makaron, że to jest wow. Dziewczyny, no co Wam mówiłam? Ja Wam mówiłam, że... O, proszę bardzo, tu mam jeszcze jakiś kodzik rabatowy. O proszę, piętnaście złotych rabatu na kolejne zakupy przy zamówieniu za minimum sto czterdzieści złotych. Jakby któraś chciała ten kod, to mogę Wam podać, bo ja na razie nie będę zamawiać za więcej niż sto czterdzieści złotych, bo wszystko mam. Ale co sobie zamówiłam? Trzy produkty. Tyryryrym. Czekajcie, odwrócę chyba kamerkę. Najlepiej będzie i Wam pokażę.
Proszę bardzo, zapłaciłam sto dziewiętnaście sześćdziesiąt trzy grosze i tak, dziewczyny, zamówiłam sobie ten Lirene My Master. To jest, dziewczyny, ten podkład, który ja miałam wcześniej. E, tylko zmienili po prostu buteleczkę. Nie ma już tej takiej wylewanej, tylko mamy tutaj pipetkę. Także e, ja już go nie mam, bo ja już, słuchajcie, wszystkie wykończyłam sztuki, które miałam kiedyś, także sobie sprawdzimy, bo dawno go nie używałam, także mam nadzieję, że w dalszym ciągu będzie mi się fajnie sprawdzał, ale dobrze, że zmienili butelkę. Co sobie jeszcze zamówiłam, to ten pisak z Pierre René i to jest odcień Dark Brown. To jest dokładnie ten, który ja mam, o, tutaj, słuchajcie, skończony. W ogóle to muszę sobie wysprzątać toaletkę, bo mam taki syf, że to jest masakra. No i oczywiście gąbeczkę Sensum Mare, dokładnie to jest właśnie ta gąbka. Ona już ma naprawdę, kurczę, myślę, że tak będzie miała z rok czasu, jak nie ponad lepiej. I w dalszym ciągu naprawdę jest mięciutka, nic, no jest, widzicie, trochę wytyrana przez los, ale jest po prostu rewelacyjna, także zamówiłam sobie nową gąbeczkę, nówka sztuka, także to jest moje zamówienie z eZebra. Takie sprawdzone, naprawdę pewniaki. No i mój makaronik wygląda w ten oto sposób. Piękny, zielony, na dobrą sprawę bez mięska. Czasami takie jedzonko też jest potrzebne. I odpalam sobie, dziewczyny, ostatni sezon Pamiętników Wampirów. Zjem i zabieram się za porządki w kuchni. No i mamy, słuchajcie, późną godzinę. Późną, no jest, słuchajcie, osiemnasta trzynaście, a już się robi tak ciemno. Uuu, nieprzyjemnie, zimno mnie przeleciało. Jadę do, um, na przystanek Polenę. I jeszcze wstąpić muszę do Rossmanna. Mm, pastę kupić i antyperspirant. Dziewczyny, pytanie za sto punktów mam do Was. Dziewczyny i chłopaki ogólnie, bo to prędzej myślę, że chłopacy by wiedzieli, bo to jest produkt męski. Czy ktoś mi może powiedzieć, czy wycofano, kojarzycie taki antyperspirant w sztyfcie Rexona, czarno-pomarańczowy? Czy on został wycofany? Bo to był najlepszy antyperspirant, który z ręką na sercu ja wielokrotnie sama używałam. Ładnie pachniał, delikatnie i naprawdę faktycznie działał. I chyba od półtorej roku, jak nie lepiej, w ogóle nigdzie go nie mogę znaleźć. I tak się zastanawiam, czy on nie został gdzieś wycofany. No. Więc póki co <laughs> jesteśmy, słuchajcie, z moim Staszkiem na etapie poszukiwania idealnego antyperspirantu, który, wiecie, będzie trzymał wszystko tak, jak powinien trzymać.
No do tej pory na razie nie znaleźliśmy. Byłam teraz, słuchajcie, zapaliłam. Zapaliłam sobie w domu świeczkę, którą robiliśmy ostatnio w, w weekend, nowy zapach. Chyba Wam tutaj na YouTubie o tym nie mówiłam, ale jak przyjadę, to myślę, że dopiero jutro Wam już powiem, bo już dzisiaj w domu nic nie będę nagrywać, bo już jest która godzina, wiecie, wieczor, wieczorne, codzienne rytuały, czyli szaleństwa dziewczyn, przynoszenie kota do domu yy, i ogólnie ich kłótnie i tak dalej. <laughs> Więc nie ma sensu na razie nagrywać, ale jutro rano dokończę pewnie tego vloga i pokażę Wam właśnie tą świecę. Albo nie, ja dzisiaj dokończę tego vloga, żeby on był, wiecie co, no krótki, bo krótki, ale nie chcę przeciągać go na jutrzejszy dzień, bo jeszcze dzisiaj go zmontuję i jeszcze dzisiaj Wam go wrzucę. Piękny zachód słońca się robi, słuchajcie, czekajcie, bo tutaj, o właśnie, tu na, robią główną drogę właśnie w gminie Ryglice. Z Tuchowa jak się na Ryglice jedzie i jest droga po prostu, no w złym stanie, bo jest, wiecie, zdarta ta wierzchnia część i będą tu wylewać nowy, nowy asfalt, więc jedzie się po prostu jak po jakimś torowisku, ale nie jest źle. Także jutro skończę vloga. Tak pomyślałam, że się do Was odezwę, jak jadę sama samochodem, bo ogólnie ja lubię gadać i vlogować prowadząc samochód, co nie zawsze jest mm, dobrą opcją, ale skupiam się. Ogólnie mam podzielną uwagę. Także słuchajcie, tyle. Nie chcę, nie będę nic zanudzać. Mm. No i tak, wysłałam rano, jak po, rano, jak jechałam po Antośkę do szkoły, to wysłałam przesyłeczki, jakie miałam do wysłania i jutro przyjdzie mi nowy towar do naszego sklepiku, do transmisji sprzedażowych. Powiem Wam, dziewczyny, że zamówiłam te buty typu emu. Od razu tutaj daję znać i tak sobie pomyślałam, że wiecie co, to zamówienie, które mi teraz przyjdzie, te wszystkie nowości, między innymi buty, spodnie, leginsy, swetry, bluzki, półgolfiki, spódnice, zrobię przegląd tych nowości tutaj na YouTubie, zrobię Wam stylówki i będziecie miały możliwość, te dziewczyny, które nie mają Facebooka oraz Instagrama, będziecie miały możliwość sobie kupić, jakbyście chciały. Nie żebym namawiała, aczkolwiek ceny są naprawdę bardzo fajne i atrakcyjne, za fajną jakość uważam. I za mega stylowe ciuszki to przede wszystkim. Także będziecie mogły się pokusić. Pokażę Wam widoki.
O, i takie widoczki. Pięknie tam słońce zachodzi. Może tego tutaj tak, słuchajcie, nie widać, bo na razie jest wszędzie e, zarośnięte drzewa i tak dalej. Ale ogólnie muszę Wam powiedzieć, że kocham i uwielbiam zachody słońca, chyba bardziej niż wschody. Aczkolwiek i jedno, i drugie jest piękne. No i tutaj właśnie jadę tą nową drogą, która jeszcze jest niedokończona, ale dobrze, dobrze, że robią tę drogę. Ale w sumie z drugiej strony to chyba bardziej wolę wschody słońca. Najbardziej uwielbiam wschody słońca w sezonie makijażowym. Jak bardzo często jeżdżę do klientek już po czwartej i jest piękny wschód słońca i wszystko jest jeszcze takie, takie naturalne, bez samochodów. Bardzo często na mojej drodze, bo ja głównie muszę Wam powiedzieć, że dojeżdżam do klientek, jeżeli chodzi o makijaże tutaj na te takie nasze wioski. Nie do jakiegoś dużego miasta, tylko właśnie tutaj te wszystkie małe, większe miasteczka, wioseczki. I bardzo często jest tak, że na swojej drodze, na przykład przejeżdżając gdzieś w okolicach lasu, widzę albo sarnę, a swego czasu, pamiętam jak jeszcze dziewczyny jechałam, jeździłam Czynkusiem. Czynkusiem czy Sejczem, to już nie pamiętam, chyba to było Czynkuś. I na mojej drodze wyskoczył, słuchajcie, jeleń, taki zarąbiście wielki jeleń. No, powiem Wam, że jakbym jechała szybciej, aczkolwiek wtedy tym samochodem się znowuż tak szybko nie dało jeździć, ale jakbym jechała szybciej, a on jakby tak znienacka wyskoczył, to ciężko by było. Także kocham właśnie za to, no, miejsce, w którym mieszkam. Za te widoki, za te pola, za te łąki, za te lasy. No i za te drogi, które niekoniecznie są, słuchajcie, superowe, ale uwielbiam to miejsce. I z bólem serca rozstajemy się na kilka miesięcy z motorami. Słuchajcie, powiem Wam, że będzie mi brakowało tych przejażdżek motorowych. Motorowych, Boże! Kaśka, sycie. Moto, motocyklowych? Motorami. Motorami, a nie motocykle. Zawsze się mylę. No, już jest tak ciemno, słuchajcie. I co? I jeszcze plan na jutro jest taki, bo jutro mamy środę, oprócz tego, że będę robiła zdjęcia tych nowości i zrobię Wam ten przegląd, to muszę, słuchajcie, wyciągnąć kurtki. Takie te cieplejsze, bo póki co to mam takie powyciągane o katanki cienkie, a przydałyby się kurtki już, no bo jest zimno. Dobra, dzięki dziewczyny i chłopaki za oglądanie, za miło spe- mile spędzony czas. Zostawcie wiadomość w komentarzu tutaj na dole, jakąkolwiek, jak podobał się Wam dzisiejszy vlog. A może właśnie dalibyście mi pomysł na jakieś filmiki, może jakieś pogadanki na jakiś konkretny temat, jak lubicie słuchać. A może jakieś pytania macie, to może jak macie jakieś pytania, które Was nurtują, które chcielibyście zadać mi, czegoś się dowiedzieć, to napiszcie tutaj w komentarzu swoje pytania i w następnym vlogu możemy trochę o tym pogadać. Także dobra, jadę po Lenę, do Rossmanna i do domku. Szykować dziewczyny do spania, w sensie Antośkę, bo Lena to się sama ogarnie. Lena jutro jedzie na rajd, więc musi się spakować, ale kazałam jej jeszcze pokój wysprzątać, bo masakra. Dobra, do zobaczenia i dobrej nocy Wam życzę, miłego wieczorku, bo tego vloga jeszcze dzisiaj zobaczycie. Także życzę Wam dobrej nocy.